Agnieszka i Robert Filochowscy to para doskonale znana widzom programu „Rolnik szuka żony”. Uczestniczka show zaktualizowała swój profil na Instagramie, publikując wpis, w którym podzieliła się radosną informacją. Internauci ruszyli z gratulacjami oraz życzeniami. Robert i Agnieszka Filochowscy razem po programie „Rolnik szuka żony”. Uczestnicy programu „Rolnik szuka żony” cieszą się sporym zainteresowaniem jeszcze długo po zakończeniu emisji odcinków z ich udziałem. Udzielając odpowiedzi na pytanie o to, które pary przetrwały, nie sposób pominąć małżeństwa Agnieszki i Roberta Filochowskich. To para, która powstała w drugiej edycji randkowego show z Martą Manowską w roli prowadzącej. Widzowie byli świadkami rodzącego się między nimi uczucia, a zakochani powiedzieli sobie tak w 2016 roku. Dziś państwo Filochowscy tworzą ciepły i rodzinny dom dla dwójki dzieci. Najpierw na świecie pojawił się Tomasz w 2017 roku, a 4 lata później AgnieszkaFilochowska urodziła drugiego syna, Adama. Chłopcy chętnie pomagają rodzicom w gospodarstwie, a dumna mama od czasu do czasu dzieli się uroczymi migawkami na Instagramie. W ostatnim czasie żona Roberta właśnie za pośrednictwem wspomnianego medium przekazała radosną informację dotyczącą jej rodziny. Okazało się, że Filochowscy zostali nominowani do prestiżowej nagrody „Rolnik szuka żony dwóch”. AgnieszkaFilochowska na Instagramie. Agnieszka z programu „Rolnik szuka żony” opublikowała na Instagramie wpis zdradzający, iż ich gospodarstwo zostało wytypowane do reprezentowania województwa mazowieckiego w ogólnopolskim konkursie. Miło się pochwalić, że reprezentujemy województwo mazowieckie w krajowym konkursie na najbezpieczniejsze gospodarstwo, organizowanym przez KRUS. Zwycięzca zostanie wyłoniony spośród 16 laureatów szczebla wojewódzkiego. Miło się znaleźć w tak zacnym gronie. Swoje słowa uzupełniła m.in. o fotografię ukazującą całą rodzinę. Informacja ta nie mogła przejść wśród internautów bez echa. Sekcja komentarzy w mig wypełniła się odpowiedziami, w których słowa gratulacji mieszały się z życzeniami powodzenia.
Gratuluję i powodzenia, ale zadbane gospodarstwo, szacunek, brawo, gratulacje dla Was. Oczywiście zagłosuję, zagłosowane. Powodzenia, pamiętacie odcinki Rszasz z udziałem Agnieszki i Roberta?